Dzień dobry, cześć, witam serdecznie, witam gorąco w kolejnym odcinku z Farming Simulator 17 razem ze mną dzisiaj Sobon.
Dzień dobry.
I witam was na drodze do wielkości. Jak widzicie, tam przybliżę sobie, zakupiliśmy właśnie to pole. Tak, pole numer 27 na Sosnówce, na którym zasiane mamy, co my tu mamy zasiane? Jęczmień. Jęczmień mamy tutaj zasiany. Ja zakupiłem to pole za 100 tysięcy.
Tyle pieniążków?
Tak, wziąłem na to kredyt, tak więc kochani, wiecie jak to jest. Kredyt wzięty, ale za to Sobon dzisiaj pojechał po nowy zakup, jaki zakupiliśmy, czyli beczkę do rozwożenia gnojowicy z modyfikacji Marshalla, która była w Farming Simulator 15.
Tak.
Jak ktoś może pamięta, albo i nie pamięta. No niestety dzisiaj nie mam kierownicy, ale to nic się nie dzieje. Nadrobimy na pewno w najbliższych odcinkach. Ja sobie troszkę tu kamerę tak do dołu wezmę, bo tak troszkę za wysoko. O, okej. No i dobra, ale ja jadę zbierać trawę, która została zgrabiona w poprzednim odcinku, jak pamiętacie, bo tam kosiliśmy trawę koło świń, których jeszcze nie posiadamy, ale tam kosiliśmy właśnie trawę i postanowiłem, że ją po prostu zbiorę i część, co wejdzie do krów, no to wejdzie do krów, a część, która wejdzie na plewy, to wejdzie na plewy. O właśnie, taką beczkę żeśmy zakupili, marszalowską. To od razu 27 dam to rozsiej, no nie?
Czym gnojową?
Nie, tym.
Nawozem.
Nawozem, tam stoi tam rozsiewacz, ten mały.
No widziałem.
No właśnie.
Kvernelanda.
Dokładnie. No i właśnie, kochani, tak to mniej więcej na dzisiejszym odcinku taki mamy plan. Na pewno ten odcinek ukaże się jeszcze, nie wiem, czy jutro się ukaże, czy w piątek, ale na pewno się ukaże w tych owych dniach. Kolejna akcja będzie taka, że będziemy troszeczkę nagrywać więcej lasu. Mam taki plan, przynajmniej ja mam las nagrywać, na pewno tam chłopaków sobie też wezmę, typu Mikiego i Kazia możliwe, prawdopodobnie może i Kiełpik wpadnie i Kaskader. Byśmy zrobili takie wycinki lasu, kto więcej by zebrał tego tam lasu.
A mnie nie będzie.
No ty też, ty to wiesz.
<laughs> To ja to podstawa.
No ty to podstawowo.
Ostatnimi czasy.
No, tak to bywa. Ale widzicie, no, zbieramy sobie trawkę tutaj, którą zgrabiliśmy. No, trawa jest zgrabiona dosyć fajnie, powiem wam. Myślałem, że będzie gorzej się zgrabiało, ale no dosyć fajnie. Fajne, fajne pokosy wyszły tego zgrabionego. Akurat tak grubiutko, także tak fajnie.
Szkoda, że na 21 nawozu sypnąć.
Tak. No trzeba tam sypnąć tego nawozu. Bo tam nic nie jest dane, a to zakupione było to tylko i wyłącznie posiane jest to pole.
<clears throat>
Tak, dokładnie. Tak, bardzo dobrze to skwitowałeś tym.
Tak.
<clears throat>
<clears throat> <clears throat>
Ale dosyć dużo będzie chyba tej trawy, bo z dwóch przejazdów w tą i z powrotem mam 58%, tak więc dosyć nieźle.
Ale co najlepsze, bo to dwie perspektywy najprawdopodobniej.
Tak, właśnie, Sobon też nagrywa tą perspektywę swoją, co on tam właśnie robi.
Kurde.
Tak więc też będziecie mogli sobie poglądać u niego na kanale, piszecie Sobon, wyszukiwarkę na YouTube, prawdopodobnie się znajdzie.
Nie znajdzie.
Sobon dopiero planuje zacząć nagrywać, tak więc jeszcze kanału nie będę jego udostępniał, ponieważ jak już będzie te filmy, wszystkie będą mu działały, wszystko będzie mu działało tak jak on chce, to wtedy będę jak najbardziej wspierał, pomagał młodym twórcom YouTube'owym, by wybijali się na tych osobach bardziej znanych, typu ja,
Typu lufty.
typu Mikigames.
Aż tak będzie chamska reklama.
Tak, aż tak będzie chamska reklama na środku odcinka.
A ja... Nie, dopiero 3 minuty, 4 minuty skoczyły.
Oho, dobra. Z trzech pokosów i z połowy czwartego cały ten.
To.
No, cała przyczepa samozbierająca pottingerowska.
Mi tutaj Action człowieku odlicza jej czasy.
Tak. To tak samo jak ja mam OBS-em. Właśnie wiele osób też się pytało, jakim programem nagrywam. Nagrywam darmowym programem Open Broadcaster, który jest do streamowania. Na przykład można streamować na Twitchu, na Hitboxie, czy tam na YouTubie. Ale też jest do nagrywania taka opcja i można też nagrywać i on jest właśnie darmowy i bardzo fajnym jest programem. Akurat dla mnie jest bardzo dobrym, bo umiem go sobie fajnie tak poustawiać i w ogóle, ale dosyć dużo kombinacji jest z ustawianiem, bo przez takie właśnie ustawianie może troszeczkę obniżyć sobie jakość procesora i w ogóle i no trzeba uważać, tak czy siak.
Dokładnie.
No bo bez tego to można sobie troszkę popsuć komputer, ale jak się myśli, czyta się dobrze z zrozumieniem, to się daje radę.
Wie, co się klika.
No tak, to dokładnie. Znaczy, wiesz, może nie tyle wiedzieć, co się klika, przede wszystkim trzeba dobrze poradniki najpierw. Najpierw trzeba poradniki przeczytać, żeby wiedzieć, co z czym się je i dlaczego to tak.
Oglądałem właśnie, jak ustawić Actiona, no i tam gościu go żeby ustawiać pod siebie, nie tak jak on ma pod siebie. To jest taki wredny problem.
No tak, pod twoje potrzeby komputera, tak? Kurde. Wysypałem 30% ze zbiornika, no nie?
No.
I to jest pełno u krów. Mam 12 krów tylko.
Powoli.
To zrobimy kiszonkę im. No nie?
Wyjście? Masz innego wyjścia, no to.
No, nawet, widzicie, można w ubikacji zostawić telefon, no.
Można, można.
Można, można. A człowiek szuka, kurde, zaginął. Ukradli. Ukradli.
Tu w kiblu se leży na oknie. Chyba że ktoś okna w kiblu nie ma, no to...
No tak, a w tym, jak się w silosie, to wyładuj tutaj trzeba wziąć, no nie?
Tak.
O. To całe prawie nic się wysypało tego. Ale to zrobiłem tylko na jednej części te plewy, bo to część chyba sobie tylko tu wpierdziulę. Bo chyba jak trawę wysypię, to nie będę mógł potem zebrać.
Chyba będziesz mógł.
Spróbuję Nie. Spróbuję wysypać sobie tak na polu tam trochę i zebrać. Ciekawe, czy to będzie działało. Jeśli tak by działało, to
Jo, dosie.
jest jedną przyczepę bym sobie wysypał tak, wiesz, z boku.
Dosie, bo my tak robili u Kazia na serwerze.
Bo ja bym sobie część wysypał z boku, żeby od razu był tam dla krów przygotowane taka zielenina.
A potem widły i nosić.
Tak, widły i nosić widły, których nie ma. Ale może jak będą widły, to by to fajnie wyglądało. To akurat trzeba przyznać, że to fajnie wyglądało, fajna sprawa. I w ogóle. Ale na razie dopóki nie ma wideł, no to tak się nie pobawimy, no nie? Ale mi włosy stoją, Jezus Maria.
Nic nie by.
Mam za długie włosy już. Muszę do fryzjera się udać.
Popieram.
No ale to może na dniach.
Też muszę iść.
Może na dniach jakiś... Może jutro akurat, o, się udam od razu, to będzie spoko dosyć.
W głowie lżej. W sumie w zima to się niezbyt obcinać, bo potem piździ czacha.
No dobra, wysypałem tą trawę. Nie, zbiera.
Zbiera, zbiera.
No to gitara. To tak trzeba będzie zrobić. Wezmę sobie jeden cały ten, wysypię tak. I tak całe wysypię. Brałem? Zebrałem.
Tarararararam, tara. Mydełko fa.
Jezus, Sobon, nie śpiewaj. Ja wiem, że ty byś chciał na karaoke teraz być.
To. Nie idę. Ja nie umiem.
Ja nie umiem. Bez przesady, ty nie umiesz.
Boże. Tak mi się za...
Ty nie umiesz, Sobon, no Sobon, no co ty to opowiadasz?
Ja nie umiem.
Wiesz, ty umiesz, tylko ty nie wiesz o tym, że umiesz.
Ja wiem, że nie umiem.
Wiem, że nic nie wiem.
Sorry.
Sorry memory. Dobra, okej. Fajnie to. Teraz tędy. Czekaj, ja sobie właśnie miałem sprawdzić poziom świnek, krówek tam.
Tam jest chyba gospodarka.
A jeszcze nie ma wydajności u krów.
Ogólnie jeszcze jakieś pole coś tam obsypać?
Obsypałeś 21?
No.
To co wzrosło tam już to pole ten przy gospodarce tam jest chyba soja zasiana.
19?
Tak, tak.
Powiem ci, wziąłem sobie taką dłuższą drogę, będę dopiero dojeżdżał.
To musisz zobaczyć, bo niby jest w pierwszym stadium, no nie?
Obejrzyj.
A właśnie jest tam część nienawiezione, część niby nawiezione, to
Zasypiemy całość.
właśnie trzeba uważać tam.
No musimy właśnie położyć duży nacisk właśnie na te nawozy i w ogóle, żeby to jednak 100% było.
A może trzystopniowe?
Tak, dokładnie.
Położenie? Chodźcie, pan.
Żeby tamto pole nie było orane. Akurat.
Aha, no to... Powiem ci tak, wzrosnąć nie wzrosło.
Mhm. To powinno za niedługo wzrosnąć, może dodam trochę czasu, żeby tak się szybciej.
Chyba że już obsypywać.
Nie no, czekaj, niech wzrośnie, to będziesz obsypywał. To od razu zrobisz ścieżki technologiczne, tylko wiesz, jakie ścieżki, takie ładne.
Ja zgasiłem się.
To poczekaj, akurat będzie ten.
A idę tu pozwiedzać gospodarkę.
Ścieżki To zwiedzaj. O, nawet pipczy? Nie wiedziałem, że...
Oglądam te kosiarki, zgrabiarki, przyczepy, maszyny.
No, kosiarki dopiero były wykorzystywane.
To kosiarka.
No, kosiarka i zgrabiarka jest, bo... No na siano raczej prawdopodobnie nie będę robił, no po prostu no nie mam jak czym tego sprasować, żeby to pochować, tak?
Tam.
Może dopiero jak kupię prasy. Prasa 58 tysięcy, no to musiałby dobre plony być z tego. Z soi i z jęczmieniów dwóch. Jakby z tego dobry pieniądz był. Las można...
Może być.
Jeszcze przyczepa by była, żeby do lasu trochę pojechać. Trochę kłódek sobie powrzucać o tak o. To by to też nie było głupie, no nie?
A co ty masz na polu numer 14?
A nie wiem.
A, ściernisko. Ale nie, tu coś rośnie, ty.
Tu rośnie, to ja tam siałem coś.
To i są...
Tam jest posiana pszenica.
Już są ścieżki.
Tak, bo tu była pierwsza faza ta wzrostu. Okej, w takim, kochani ludziska, ja tutaj właśnie sobie wysypię
Idę popatrzeć.
trochę tej trawy.
Łocie, panie. Piłuj tak tego pęda. Jako styrta wielko.
No nie! Ty, miała być malutka!
Ten to tu do fanzolił teraz, no.
Możesz tu poobijać trochę. Bo ja i tak chyba tylko tu tą część będę wysypuję.
Weź to kiszonko, są takie jaja, że to ma. O, wzrosło.
Ale to znowu... O, to akurat będę mógł sypać. To ja przywolnię ci. Oj, radio bym włączył. Wyłącz!
Piątka, szybko!
Szybko wyłącz, tego nie może być.
Kurde, tu porobić fajne ścieżki, to bym musiał szybko.
Znaczy wiesz, ścieżki możesz, wiesz, najpierw raz dookoła objechać, a potem wiesz.
Tak będę się starał.
Znaczy ja tak, przynajmniej ja tak ścieżki sobie robiłem zawsze.
Będę starał. Robić jak najlepiej.
No, znaczy wiesz, to akurat możesz najeżdżać tam, wiesz, na siebie, no nie, żeby to... Jednak nie muszą być jakieś bardzo szerokie te ścieżki, ale wiesz, ważne, że fajne były.
Bo na pewno w trzeciej fazie polecimy z opryskiem, wynajmiemy sobie opryskiwacz ten. Ludziska i prawdopodobnie tak to zrobimy. Taki przynajmniej mam plan, żeby to wynająć opryskiwacz i przeopryskać, bo to jednak wzmocnimy trochę to.
Plan jest dobry.
Zobaczymy, czy pieniędzy wystarczy. Bo w ostatnim terminie coś się nie zgadza, powiem ci. No.
Ale się nie zgadza?
Coś mi się tu nie zgadza właśnie.
Niedobrze, że tak powiem.
No troszkę słabo, powiem ci, też mi się to nie podoba. Ale no co zrobić, no.
Tak, takie życie za granicą.
Takie życie gwiazdy. Tak, takie życie gwiazdy.
La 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 la.
Powiem ci, że jak ta sterta była tak gruba, bo tu chyba wziąłem ze 3 pokosy w jedno zrobiłem, no nie? To z jednego przejazdu pół przyczepy.
A. O Boże. Ale wydepta, ja cię piep.
Co?
Ale będzie wydeptywany na tych nawrotach. O Jezu.
No dobra, no bo straty trzeba jakieś ponieść, no. Żeby mieć zyski, najpierw trzeba ponieść straty, jak to się mówi.
A no fuck.
Dlatego następnym razem ja będę tylko ścieżki robił.
Boże. No, bo to jest co mi tu teraz wyszło, to masakra.
<laughs>
Dosłownie masakra.
Co, żeś tak zawinął tam? Z winkla?
Jo. Nie, no może aż tak źle nie jest tak.
Nie, ja myślę, że tak źle nie jest.
Ale przejeżdżam sobie, wiesz, tak po tych ścieżkach i się wydeptuje to, co jest między nimi.
No tak, no to akurat prawda, bo no niestety nie ma wąskich kół. A nie możemy zaczepić do Zetora wąskich kół.
To, nawet chyba te wąskie koła nawet nie wydeptują, nie depczą.
No, nie, depczu, ale mniejszą powierzchnię.
No chyba, że tak.
Oj, już 100%, no. No i dobra, 100% mamy. Tylko w silosie nie wiem ile tam procent, chyba 1% jest do 10 takich, kurde, żeby było przywieźć przyczep, których tak czy jak nie ma. Ale no jeszcze z jedną łąkę może sobie strzelimy.
Boże.
Kiedyś tam.
Kiedyś tam?
Znaczy akurat się może ta, wiesz? Się strzeli jeszcze jedną łąkę.
La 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 la, ty i ja.
I byłoby dosyć spoko. Gdybyśmy strzelili jeszcze jedną łąkę, no to tak, to chyba byśmy zapełnili te 10% silosu, to kiszonki już nie trzeba byłoby robić. Czyli nie musielibyśmy myśleć na przyszły rok na kukurydzę. Dopiero jakby się kiszonka skończyła, znaczy kiszonka by się skończyła z trawy, to wtedy automatycznie byśmy zrobili siano kiszonkę.
No. Powiem ci tak, dokładnie nie rozsypuję, bo nie umiem wyczuć tego rozsiewacza.
Dobra, spoko. Ale mówię, potem byśmy właśnie kupili sobie... Co byśmy sobie wtedy kupili?
Siano kiszonkę, czyli owijarkę się kupili i prasę. No nie? I byście zrobili siano kiszonkę. A po tej siano kiszonce już byśmy normalnie z kukurydzy sobie robili kiszonkę.
Można.
No wtedy by było na style, tak mi się wydaje, no nie?
Plan jak najbardziej.
Plan jak najbardziej, to fajnie, fajnie. Fajnie, że plan jak najbardziej, tylko ciekawe ile to jest procent? 11? Nie. A nie ma poziomu wypełnienia ile procent?
No nie no, teraz sypiesz tak długo aż...
No dobra. No zobaczymy. Jeszcze zbiorę jedną ugniotę i może uda mi się to wszystko wziąć.
Dobra. Obsypane.
Opierdziel. No i trzeba będzie słomę, no słomę to właśnie też chyba będzie jakoś trzeba wymyślić z tą słomą coś.
Ja powiem tak, obsypałem, miałem obsypać.
No i bardzo dobrze, cieszę się.
Podstawiam sprzęta i idę popatrzeć, jak mi ścieżki wyszły.
No obczaj, obczaj właśnie tam, obczaj te ścieżki.
Lotu ptaka.
Szczerze mówiąc, kurde, no nie mam za bardzo już za dużo dla ciebie teraz pracy, kurde. Ja miał jakąś pracę jeszcze dla ciebie.
Spokojnie, wjadę na silos. O Boże.
A nie, mam dla ciebie pracę, bo tam chyba zostało coś w zbiornikach jeszcze do sprzedania, jak się nie mylę. W silosach. No, kukurydza została i jęczmień. Jakbyś posprzedawał, to by było spoko. Jak dasz radę, to naprawdę bym się cieszył, jakbyś to obczaił.
Portera do transportu.
Tam przyczepa stoi, chyba tam wiesz, gdzie przyczepa stoi.
No wiem. Bo już tu cofię do niej.
Aha. Ty, jakie jaja.
To?
Miałem z tyłu wysyp otworzony, no nie? I wszystko, co wsypałem, to wszystko mi się wysypywało.
O Boże.
Nie wiedziałem, że to tak się da. Ale nie wiedziałem, że mam otwarte.
Coś.
Myślałem, że jest zamknięte.
Właśnie to sprawdzę, bo to lubisz zrobić w konia.
No, lubi robić psikusy, to akurat prawda.
Czekaj, teraz Kaj się w Sosnówce nasypywa.
Tam masz taki silos, tam koło, z tyłu za tym. Z tyłu zaraz za nawozem.
Nawóz.
Tam stoi za to na belki to, gdzie ja tam przewiozłem sobie te.
O, tu jest do sypu. Ja, żem faila czasem.
A nawet można by było, wiesz co zrobić? Na tej właśnie przyczepie do tego.
Czego?
Na tej przyczepie co jest... Oj kurde, nie tak. Co jest... Jak to się nazywa? Na tej przyczepie co jest... Kurczaczki.
Coś, hey, wake.
Natomiast... To ja muszę pomyśleć. Na tej przyczepie właśnie co nawóz jest, no nie? To tam można było pociąć te drewno.
I pasami załadować i pasami podpinać.
I pasami pospinać, no. I posprzedawać potem. Pozrzucać. Można było tak pokombinować, pomyśleć. Może i z jeden z odcinek taki właśnie zrobimy, że pojedziemy.
Jęczmień jeszcze jest.
Tak, jęczmień jest i kukurydza.
Dosypuję najpierw kukurydzę.
Łoj! Co mi się tu się stanęło się? Ty.
Gdzieś ją wywieźć?
Jakie? A klawiatura sama skręciła.
Czekaj, bo będę popatrzeć.
Ty!
Gdzie?
Jakie jaja!
Cena. Kukurydza.
Ty, Sobon.
To jest?
Sama kurde klawiatura mi w lewo skręciła. Nie miałem wcisnąć tego przycisku, normalnie mi sama w lewo skręciła.
647, piekarnia. Gdzie jest piekarnia?
Co tu się tu popsuło się? Nie wierzę.
Łocie panie, jadę do miasta, czy ty to rozumiesz?
Ty tylko tam nie zgiń. W tym mieście.
Bój się, ale będę musiał włączyć oświetlenie.
Ostrzegawcze też, pamiętaj.
Jest, włączone. Niby się z przyczepą nie powinno jeździć z ostrzegawczym. Popatrz na te ścieżki.
Ale no ty nie pojedziesz. Właśnie zaraz zobaczę. No nie tak źle, no. Troszkę takie eski floreski, no ale.
No bo nie chciałem, żeby na nagraniu było słychać kierownica. A znając życie i tak by było słychać.
No pewnie tak.
No to widzisz jak to jest. O, Forterra wpadnik dostała.
Dobra, czekajcie, ja sobie aż eskę żem włączę przez przypadek. Zwolnijmy czas, bo ja będę musiał rozsiać nawóz znowu. Uuu.
A tak do informacji to już na 21 wyrosło, nie?
Też wyrosło, tak?
No.
21 jest nawiezione? A, wymaga orki. Ej, 14 wymaga A nie, 14 była orana chyba. Nie, nie była orana.
Ty nie wiesz? Właściciel pola i nie wie.
Nie pamiętam.
Ja żem tu na wakacje przyjechał pomóc.
Tak, na wakacje do wujka żeś przyjechał. Jezu, jakie tu góry i doliny z tej sieczki pochodziły.
Jo. To kuzyna, halo.
No dobra.
To wuj. Boże. Zaczęło się nagrywać i to chwila na centrum.
Norma.
Wtedy zawsze wszyscy chętni na centrum.
Co zrobisz? Nic nie zrobisz.
No niestety, pewnej rzeczy się nie przeskoczy. Chciało się takie mieć tutaj być ważnym na TeamSpeaku, no teraz
A tam.
mniej dusza czegoś chciała. Kurde, to ugnieść tu to będzie masakra.
Bożem zawinął na
Panie, ja tego tu nie ugniatę, to dopiero 45% mam. No dobra, 50.
Teraz kogoś pieprzna.
Dlaczego?
Tak, hey, wake up.
No, gdzie coś się popsuło.
Mało tu administracji siedzi.
No mało chyba. Skoro ciągle szukają nowych.
Kukurydza się wysyp.
O! 4000 przychodu.
O! Tego 500 do mnie.
O, odrobimy w pol. Dogadamy się w sprawach kieliszkowych.
A, no to chyba, że tak. Pół litra.
Sprawa, jak to się mówi, sprawa oprze się o bufet.
Pół litra i po sprawie.
Jak lubisz?
Bo mnie tu coś zaczyna zarzucać. To coś się chyba dzieje ze zbieżnością w ciągniku.
Panie, bo trzeba będzie na warsztat postawić.
No trzeba będzie.
Z kierownicą to może coś ci się dzieje tam.
Nie, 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 nie. To luzy na tym.
Na wahaczu.
Na gałkach.
<laughs> Luzy na wahaczu. <laughs> Luzy na wahaczu w ciągniku.
No. No. Tak, co prawda w tych nowych już są montowane.
O, przykryj silos. Silos został przykryty. Ej, można taką małą część przykryć silosu. No i fajnie, fajnie.
No może zaś, hey, wake up. Silos paszowy został przykryty.
To ci pokazało tak?
No.
No i świetnie. No i gitara.
No i fajnie. 24 minuta.
Nagrania?
O.
Faktycznie.
<laughs> Trzeba to kończyć.
Czystość 85%. Co wy żeście się obsrały już tam?
Położę pobocza popatrzyłem się na minimapę, już mnie ściągnęło.
No masz. Ej, no jeszcze nie, żeś to nie nabrudziłem. No tak, 85% czystości.
Ja, bo to zależy od słomy, wiesz, i od tego wszystkiego.
Słomy to tu nie mam, to trudno, żeby była słoma. Co by nie mam, dopiero jak tutaj się weźmie o to, się o ten.
I tak.
Opierdzieli właśnie zaraz. Rozsieje się tu nawóz. Włączy się wzrost.
O, teraz mogłoby nie słychać.
Nie, nie było. Nie było słychać, ja nic nie słyszałem przynajmniej. Może nie złapało mikrofonem, wiesz?
Może.
Ale za to fajny ten siewnik mam, ten duży, no nie? Nie trzeba się tyle, nie trzeba agregacji, nic takiego.
Jo. Od razu.
Od razu ogień, ogień ile fabryka dała i tyle. Dobra. Nie batku, rozsiejemy sobie nawóz. Ja to popalę, kurde, te wszystkie te.
A popal, od razu popal. Jaki mały silos.
No nie?
Tak, hej, wake up.
Żeby tylko nic mu się nie wstało, no nie? Nie wiem, że cały czas do ciebie hey wake up masz.
No, co 5 minut, co 2 minuty? Tego nie było.
Do tyłu się patrzyłem. Przepraszam.
Nagrało się.
Właśnie zauważyłem.
To się wytnie.
Ach, tego nikt nie widział.
Umownie nikt nie wie. A, jeszcze ten jęczmień. Kurde.
Tak, tak.
Ja już tu przyczepę odstawiam.
Jeszcze jęczmień. Jeszcze jęczmień, mości kierowniku.
Potem jeszcze pokropę.
Póki Sobon był w butelce.
Dzięki.
Póki Sobon pił z butelki.
Pinta.
Nie no, z gwinta to może nie.
Kukurydza 0 litra. Start.
No i dobra.
Stron 476, czekaj, trzeba popatrzeć. Kaj, to my mamy jęczmień.
Kurde.
O, wiejski elewator zbożowy.
Bele. O to blisko, na górze chyba.
Gdzie to?
Koło ten, jak się sprzedaje te maszyny.
Jadę tam.
Jak się nie mylę.
Jadę tam.
No okej.
Kurde, bo zapotrzebowanie jest tak
Tak jakby?
jakby. Na zielono jest podświetlone.
No to jedź, jedź, jedź.
No wiesz, Fortera ma ciężko.
A, znaczy nie ma ciężko. Z tą przyczepą akurat chyba nie ma ciężko.
5,5 tony z tyłu plus waga przyczepy, no trochę mo.
Nie, no tak, akurat chyba nawet za bardzo ciężko nie. Ona jest w stanie chyba te 24-tonowe spokojnie ciągać.
A no chyba jo.
Ale nie wiem, nie wiem.
Chyba.
Miałem do czynienia z Forterą, ale nie wiem, bo to nie jest chyba ten mocniejszy silnik, to właśnie ten słabszy jest. Ten silnik nie ten mocniejszy.
150.
No, ale znaczy miałem do czynienia, no jeździłem nawet takim, ale...
Czekaj, bo kurde. Dobra, tego nie było.
Ale szczerze mówiąc nie mam pojęcia o udźwigu, uciągu tam tej maszyny.
Powiem ci, według tego, co mi ktoś powiedział kiedyś, MF255 na górnym zaczepie uciągu miał maksymalnie 900 kg.
Dobra, rozsiałem nawóz. Mhm.
Według fabryki.
Wiesz, to mi tak przypomina osobę, która tak dziwnie zawsze mówi.
Chyba już wiem kto.
Nie mówiłem o tobie akurat, no.
Dzięki, to się po...
Dobra, ja jestem tu przygotowany, że już wjechać w tą soję znowu. Ale śmiesznie ta soja wygląda, ty, jak marihuana, no nie? <laughs>
Nie poruszajmy tych tematów.
Nie no, tak śmieję się akurat, ale taki śmiesznie wygląda.
Bo już mod do farminga był.
Marihuany?
O, to pobrał to ma.
Nie no, tego to nie widziałem.
Potem ci wyślę. <laughs> Mam na dysku.
No dobra. Okej. Dobra, to wyłączymy w takim przypadku.
30 minut.
I właśnie, kochani, my...
Specjal.
Tak. <laughs> My wam, kochani, właśnie dziękujemy za ten odcinek.
<laughs>
Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę, zajrzyjcie do Sobona, zajrzyjcie do ekipy mikigames Team i w ogóle zapraszamy serdecznie do wszystkich i no do zobaczenia, do usłyszenia. A my w następnym odcinku mam nadzieję, że będziemy tutaj kombinowali, jak to wszystko poogarniać. Tak więc do zobaczenia, hej, cześć i czołem, na razie.
Pa, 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 pa.